Rok dwa tysiące piętnasty to oczywiście zupełnie nowe wyzwania. Z jednej strony weszliśmy z pewnymi obawami, bo paliwo niskosiarkowe, prawda, niepewna sytuacja na wschodzie Europy. Zastanawialiśmy się, jak to będzie rzutowało na obroty portowe, jak znaleźć najlepsze rozwiązania po to, żeby port w dalszym ciągu rozwijał się niezwykle dynamicznie. Oczywiście to, co najważniejsze w tym roku, to przede wszystkim dokończenie tych wszystkich inwestycji, które są bardzo rozpędzone, które rozpoczęliśmy w ciągu ostatnich dwóch, trzech lat. To oznacza, że w pejzażu portowym powstaną nowe nabrzeża, powstaną nowe obiekty, będziemy oddawać je do użytku, będziemy oddawać do użytku to, czego potrzebuje rynek.
Widać, że port gdyński świetnie się rozwija. Zarząd portu umie pozyskiwać pieniądze z Unii Europejskiej, skutecznie je wydawać dla, na ważne dla portu inwestycje. Prywatyzacja, o której mówiłem, została przeprowadzona w harmonii społecznej. Widać, że nie ma w tej chwili konfliktów. Te sprywatyzowane podmioty dobrze się rozwijają i dobrze realizują zadania, do których są powołane, zadania związane oczywiście z usługami portowymi. Rozmawialiśmy też o sprawach trudnych, pytaliśmy o wyzwania związane z przyszłością. Dotyczy rozbudowy zaplecza lądowego naszych portów. Chodzi tu konkretnie o drogi i to zarówno o kolej, jak i drogi, poprzez które mogą porty komunikować się z lądem poprzez na przykład komunikację samochodową. Także jest potrzeba i to pilna potrzeba zbudowania alternatywnego połączenia na, na czas remontu trasy Kwiatkowskiego, więc tutaj będziemy się starali pomóc tak jak, jak możemy. Jest potrzeba budowy linii kolejowej do Kościerzyny, tak aby zabezpieczyć dobre funkcjonowanie portu w momencie, kiedy pojawi się Pomorska Kolej Metropolitalna. Także to są wyzwania związane z, z przyszłością. No i spokojnie we współpracy z Ministerstwem Infrastruktury będziemy się starali tym wyzwaniom podołać.